Przeklęty człowiek, który nie dostrzega, gdy przychodzi szczęście, mówi prorok Jeremiasz. Odpowiedzmy sobie, kiedy przychodzi szczęście, a my tego nie zauważamy. Człowiek, który całą swoją nadzieję na szczęście pokłada nie w Bogu, lecz w drugim człowieku, wcześniej czy później doświadczy rozczarowania. Będzie zmuszony stawić czoła prawdzie, że żadna ziemska więź, choćby najgłębsza, nie może dać mu pełni pokoju i trwałej radości. Ktoś zapatrzony w człowieka nie dostrzega drogi do prawdziwego szczęścia, ponieważ zamiast szukać wiecznej miłości i doskonałej mądrości w Bogu, ufa zmiennym emocjom, ułomnym sądom i chwilowym pociechom, jakie oferuje świat. Takie nastawienie nie tylko prowadzi do nieuniknionego bólu, ale także zamyka serce na rzeczywistość, w której jedynie Stwórca może napełnić duszę autentycznym pokojem. Większość ludzi, gdy dopada ich nieszczęście, instynktownie zwraca się o pomoc do innych ludzi. Szukają wsparcia w ich radach, trosce, a niekiedy nawet w ich sile czy zasobach. Jednak istnieją i tacy, którzy w tych samych okolicznościach wznoszą wzrok ponad ziemskie ograniczenia i kierują swoje serce ku swojemu Panu i Zbawicielowi. To właśnie oni odkrywają, że ekstremalne sytuacje są najlepszymi lekcjami prawdziwego szczęścia. Bo czyż nie w najciemniejszych chwilach najpełniej objawia się światło? Czyż nie w największej słabości człowiek ma szansę doświadczyć Bożej mocy? Szukanie ratunku Chrystusa nie oznacza odrzucenia ludzkiej pomocy. Bóg często działa przez innych ludzi, posyła ich jako swoje narzędzia, by nieśli pociechę, wsparcie i konkretną pomoc. Jednak ostateczna nadzieja nie może opierać się na człowieku, lecz na tym, który jest źródłem wszelkiego dobra. Tylko ten, kto nie lęka się oprzeć całej swojej nadziei na Bogu, pozna smak pokoju, którego świat dać nie może, i odkryje szczęście, które nie przemija.